Cugowski przygotował wszystkich na swoje odejście. Wspomniał o ostatecznym rozwiązaniu. Krzysztof Cugowski przygotował wszystko przed swoją śmiercią. Zdecydował się na ostateczny krok. Myślał przede wszystkim o synach. Kariera Krzysztofa Cugowskiego. Krzysztof Cugowski to postać, która na trwałe zapisała się w historii polskiej sceny muzycznej. Jego wyjątkowy głos, pełen mocy i emocji, oraz niepodrabialna charyzma sceniczna sprawiły, że przez dekady był jednym z najważniejszych głosów polskiego rocka. To właśnie dzięki jego interpretacjom utwory takie jak Takie Tango czy Bal Wszystkich Świętych stały się kultowymi hitami, które wciąż poruszają słuchaczy i są śpiewane przez kolejne pokolenia. Jako współzałożyciel Budki Suflera, Cugowski współtworzył zespół, który na zawsze odmienił oblicze polskiego rocka. Grupa potrafiła w swoich piosenkach łączyć bunt młodości z dojrzałymi refleksjami nad życiem, tworząc repertuar o niezwykłej sile przekazu. Ich albumy od lat cieszą się niesłabnącą popularnością, a muzyka Budki Suflera pozostaje ważnym punktem odniesienia dla kolejnych pokoleń artystów i fanów. Krzysztof Cugowski o przemijaniu. Mimo że to właśnie przeboje sprzed lat przyniosły Krzysztofowi Cugowskiemu sławę i dostatek, dziś artysta niechętnie wraca do dawnych utworów. Nie oznacza to jednak, że myśli o zakończeniu kariery, wręcz przeciwnie, wciąż stara się pozostać aktywny zawodowo. Nie jest to jednak łatwe, bo z biegiem lat coraz częściej musi zmagać się z ograniczeniami, jakie niesie wiek i pogarszające się zdrowie. Te czynniki w naturalny sposób wpływają na jego możliwości i plany artystyczne. Przez dobre pół roku graliśmy same koncerty akustyczne w salach i tam zawsze siedziałem na hokerach. Teraz zaczynamy grać plenery, gdzie wyłącznie stoję na scenie i ja się chyba odzwyczaiłem trochę od tego. Mam nadzieję, że to tylko kwestia przyzwyczajenia, bo jeżeli chodzi o śpiewanie to oczywiście nie ma problemu, natomiast jeżeli chodzi o wszystko razem, to jest mały kłopot, ale mam nadzieję, że to jest przejściowe, wyjawił Cugowski. Mówiąc o starości i nieuchronnym upływie czasu, Krzysztof Cugowski podzielił się wyjątkowo szczerymi i refleksyjnymi przemyśleniami. Artysta nie unikał trudnych tematów, z pełną świadomością mówił o zbliżającym się kresie życia, co nadało jego słowom głębi i poruszającej autentyczności.
Starość jest taka, że łzy stają w oczach. Jesteśmy bezradni wobec biologii, należy tylko mieć nadzieję, że jak najdłużej będzie znośnie i tyle, stwierdził. W dalszej części wypowiedzi Cugowski szybko uciął temat, być może zdając sobie sprawę, że poruszył zbyt osobiste lub drażliwe kwestie. Zawsze przychodzi jednak pewien kres. To jest spowodowane wieloma elementami, o których nie będziemy rozmawiać. Ja zawsze mówię, że starość jest do kitu poza jednym elementem, czyli właśnie doświadczeniem, które jest w porządku. Reszta już nie, podsumował siedemdziesiątpięciolatek. Teraz Cugowski zdecydował się na pozostawienie spadku po swojej śmierci. Miał na uwadze dobro synów. Krzysztof Cugowski spisał testament. Od pewnego czasu w mediach pojawiały się doniesienia, że Krzysztof Cugowski zamierza uporządkować swoje osobiste sprawy. Teraz sam artysta postanowił rozwiać wszelkie spekulacje. W szczerym wywiadzie dla Faktu siedemdziesięciopięcioletni muzyk wyznał, że testament sporządził już kilka lat temu. Choć to dla niego trudny temat, mówi o nim z wyjątkowym spokojem i dojrzałością. Cugowski nie ukrywa, że z pełnym realizmem patrzy na przemijanie i otwarcie dzieli się swoimi przemyśleniami na ten temat. W moim wieku to już trzeba być przygotowanym na ostateczne rozwiązanie. Muzyk zaznaczył, że choć nie jest to kwestia, nad którą często się zastanawia, świadomość uporządkowania spraw majątkowych przynosi mu wewnętrzny spokój. Krzysztof Cugowski szczerze wyznał, że nie uważa się za wzorowego ojca, jednak decyzję o sporządzeniu testamentu podjął z myślą o bliskich, by w przyszłości oszczędzić im ewentualnych trudności. Jak przyznał, kierowała nim przede wszystkim chęć zachowania harmonii i zgody w rodzinie. Cugowski ma trzech synów, Piotra i Wojciecha z pierwszego małżeństwa oraz Krzysztofa Juniora z obecnego związku. Po latach kariery na scenie dorobił się znacznego majątku i chciał mieć pewność, że po jego odejściu nie dojdzie do sporów między dziećmi. W uporządkowaniu spraw formalnych pomogła mu obecna żona, zawodowo rzeczoznawca majątkowy. To właśnie dzięki jej doświadczeniu artysta zrozumiał, jak poważne konflikty potrafią wybuchnąć w rodzinach, gdy pojawia się kwestia podziału pieniędzy.